Miłości. Ziemio wieruszowska, tyś dla mnie rodzinna. Jesteś bliską sercu, piękniejsza niż inna. Ziemio mej młodości, zabaw i uciechy, czarów opowieści błądzących pod strzechy. Jam się przecież tutaj, na tej ziemi rodził. Ziemię tą przemierzał, w Prośnie ryby łowił. Znam każdy zakątek, wszystkie ścieżki, drogi. Znam też jej historię i losy niebogi. Gdzie tak pięknie słońce w poranek majowy ślizga się po rosie, aż po las sosnowy wyzłaca konary i posrebrza drzewa, zieleni się trawą kosmalca czy krzewia. Taki to poranek, promyk słońca śliski kąpie się w tej rosie. A tuż w lasku bliskim słyszę ptasi koncert. To wita kapela i solem skowronka. Zacznie się niedziela. Dziwne, że z lat dawnych tak wszystko pamiętam. W mych wspomnieniach przeszłość, jak gdyby od święta pełna jest radości i krasy przedwiośnia. Nie jest to przesada, ani też przenośnia. Gdy przyłożę ucho i słucham przeszłości, to słyszę szum wiatru i gwar różnych gości przybyłych odwiedzić Wierusza osadę. Na znanej polanie odbędą naradę. Spójrz, na białym koniu Wierusz z dala jedzie, za nim tuman kurzu, jeszcze z dwa pacierze, a będzie wśród swoich. Zaczną się obrady, a po nich ćwiczenia obronne osady. Na wieży kościelnej odezwał się dzwonek. Wierusz ręką wskazał, wsiedli więc na konie, w kościele nabożnie modlili się razem, a po nabożeństwie wrócili na błonie i radzili razem. Bernard przewodniczył. Był wśród nich wybrańcem o wielkim znaczeniu. Ród jego był zawsze nadgranicznym stróżem Śląska i Korony od lat w pokoleniu. Mówił do nich krótko, co czynić należy, jak władać toporem, gdy wróg do nas bierze, jak bronić tej ziemi, co w krwi jest skąpana. Wierna jest koronie, Piasta ma za pana.
Pleban uczył pieśni. Dzieciaki śpiewały. Lirnik podał akord, trójdźwięk minorowy i akompaniował, nucąc razem z dziatwą. Na niedzielę zestaw pieśni był gotowy. W piękny dzień świąteczny ludu przyszło mrowie. Nowy kościół błyszczał i w pieśni rozbrzmiewał. Głos ludzki był silnym, mknął aż po horyzont. I tak co niedzielę lud w kościele śpiewał. W świątyni na szumie były wszystkie stany. Wódz oraz rycerstwo w pełnym szyku zbroi. Dziatwa, młodzież, starsi, rolnik czy robotnik. Śpiew brzmiał w barwach, forte, bo każdy się dwoił. Kościół był z modrzewi. Świętego Mikołaja. W środku ołtarz główny, dwa przyległe z boku. Starcy się modlili zawsze nieco dłużej. Świątynię zamykano przeważnie o zmroku. A po nabożeństwie długo rozmawiali na zewnątrz, na drodze, o tym, co się stało, co w minionym czasie przechodzili ludzie. Temat był obszerny. Zawsze coś się działo. Po uścisku ręki każdy szedł do domu. Jedni szli do Śliwy, inni do Kuźnicy, szli też do Mirkowa czy do Chobanina. Po czasie spojrzałeś w pustkę na ulicy. Gród ten w widłach rzeki Prosny i Niesowy był starym, obronnym, toczył różne boje. Z prawej strony Prosny zbudowano nowy, którego też strzegli wieruszowscy woje. Z Saksonii przez Wieruszów aż po Ruś Czerwoną szła droga handlowa. Nad Prosną graniczna kontrola. Jedni pracowali, drudzy handlowali, jednych żywił handel, drugich ziemia, rola. Ta historia w jej przeszłość się wżyła, Polna, bo też w polu i stąd też jej imię. Jak ongiś, tak dzisiaj leży on na Koćminie. Koćminę sam Wierusz Paulinom nadał, a zakon ten wiele trudu sobie zadał, by ziemię uprawiać w radliny, w zakony, musiał również Polną zwozić swoje plony.
Pracę w średniowieczu wyobrażam sobie, ciągną woły, polną, jak w ówczesnej dobie, kroczą wolniuteńko. Braciszek pogania, szybciej iść nie mogły. Cóż miał do gadania? Tuman kurzu w górę unosił się latem, braciszek poganiał, wywijając batem. Wiosną lub jesienią woły szły po błocie, przyspieszały głodne po znojnej robocie. W XIX wieku car nadrabiał miną, zajął się zakonem, a więc i koćminą. Zlikwidował zakon, ziemię skonfiskował, nadał swemu słudze, by wiecznie panował. Nie dziwcie się, proszę. Dar na wieczne czasy. Trwał tylko lat kilka. Potem inne asy jeździły znów polną. Ta era niemiła przetrwała, aż wolność do Polski wróciła. Nad Prosną przy Polnej figura też była, usypisko ziemi, jak gdyby mogiła wysoka, na szczycie stał krzyż. Wokół drzewa, tam w majowy wieczór lud litanie śpiewał. Naprzeciw figury stodoła znów stała, drewniana pod słomą, niezbyt okazała, wzdłuż drogi topole. Polna droga kręta, nie ta, co dzisiaj, ja starą pamiętam. W XIX roku niemiecka nawała u świętego Rocha z armatami stała, strzelano do miasta. Ogień trawił domy. Nie były to pierwsze czy ostatnie gromy. Wzdłuż Polnej, nad rowem, między topolami kompania Hallera pruła miotaczami, by przydusić Niemców, dopełnić rozkazu, potyczki nad Prosną nie przegrać ni razu. CKM z figury gonił Niemców w krzaki. Po niejednym czasie uszli hajdamaki, w heimat wrócili. Znów cisza nastała, którą druga wojna tragizmem przerwała. Cofnijmy się nieco w przedwojenne czasy. Stodołę przy Polnej podpaliły asy. Na tym miejscu władze rządziły dowolnie, w krótkim czasie Sokół zbudował sokolnię. Działki prostokątne ludziom nadawano, drogę polną wówczas pod sznur sprostowano. Poszerzona również, krasy nabierała, śmiali się ludziska z nią, Koćmina cała. W Sokolni przed wojną punkt obserwacyjny urządził ówczesny urząd sanacyjny. W pierwszym dniu przy Polnej pociski padały, rażąc lud śmiertelnie, życie odbierały.
Podczas okupacji zniesiono figurę. Niemcy zadzierali nosa mocno w górę, pościnali drzewa, krzyżyk usunięto, chodzili Volksdeutsche z miną nazbyt nadętą. Wreszcie przyszła wolność. Ludzie powracali i wokół Polnej kocminę orali. Nie inni, lecz swoi, z planami na wyrost, zmuszeni budować w rodzinach był przyrost. Kilka pięknych domów stanęło przy Polnej, niezwiązanych z niczym w gospodarce rolnej. Stodoły tam nie ma, czystość, prawda szczera, światło, gaz i woda do domów dociera. I ruch tam jest znaczny, a większy się wszczyna, bo i obwodnica przez Polną przecina, ludzie autostopem jadą w różne strony, dziś motoryzacja, gdzie ongiś zagony. Roi się od wspomnień, do których tak wnikam. Nawet targowice ściągnęli z Pasternika. W targi ruch dość znaczny, kramarze handlują, ludzie zaś owoce, drób, jajka kupują. Brak tylko Jakubka, który reklamował. Nie ma go już dzisiaj. W historię się schował. Na Polnej handlują, cichutko, spokojnie. Targi przedwojenne poległy na wojnie. Na miejscu figury pomnik zbudowano, by pamięcią często przodków wspominano tych, co swoje życie w ofierze złożyli, cichych bohaterów pomnikiem uczcili. Poczekajmy trochę, a Polna ulica swą powierzchownością będzie nas zachwycać. Stara nazwa tylko po niej pozostanie. Polna nowoczesną będzie po tej zmianie. Kto pamięta? Błotna. Musiało być błoto, skoro tak do wojny nazwa ta przetrwała. Wyobrażam sobie, jak ludzie piechotą brnęli w błotnej błocie, a ona się śmiała. W końcu jej grymasy skryto kocim brukiem. Krótka ta ulica, przy niej kilka domów. Carscy bojcy z knajpy wychodzili z hukiem, rzucając <clears throat> przed siebie sporą porcję grochu.
Przy tejże ulicy mieszkają Urbańscy. Nazwisko to znane. Z Urbanie się wywodzi. Urbański w Wieluniu wykonał gest pański. Z XV wieku nazwisko pochodzi. A Urbański z Mesznar miał tutaj wymianę. Woził końmi mąkę, brał od ludzi żyto. Za ten punkt wymienny nie dostał nagany, raczej od mieszkańców brał wdzięczność obfitą. Gdy Gręszuc napadał, Grądziel z tej ulicy był tu bohaterem. Ludziom pomoc nosił, ratował kobietę z płonącej piwnicy, patrzył w śmierci w oczy, choć go nikt nie prosił. W drugiej wojnie Niemcy bardzo ją zniszczyli. Wyrok na ulicę wydano okrutny. Od zachodniej strony domy wypalili, z tłumikiem płomieni chodził Niemiec smutny. W tej ulicy wdowie Urbańskiego siostrze zabito trzech synów, nazwiskiem Polaków. Płacz, rozpacz tej wdowy do historii dotrze. Znak zbrodni krzyżackiej, połamanych znaków. Gdy wkroczyła wolność, którą nieśli bojce, Niemcy wiali w Heimat, nawet strach zabrali. Wówczas tu, w tym domu, zgromadzeni ojce pierwszą władzę miasta organizowali. I znów był polski burmistrz. Ruszyła budowa. Otrzymała asfalt, domek parterowy. W nim naprawa butów i brać radiowa, telewizor na czas, w remoncie gotowy. Ulica łączyła Warszawską z Piskorską. Ta od dnia wolności zwie się Świerczewskiego. Buczka, dawniej Błotna, nie jest na wskroś dworską, a jak na Wieruszów wygląda niczego. Maleńka uliczka, a przeżyć bez liku, odznaką tragizmu opieczętowana. Nie wolno dopuścić wspomnień do zaniku, by historia Błotnej była zapomniana. Czyli mała.
Mała, bo maleńka. Domów na niej kilka. Rynek i Piskorska to odległość nikła. Mimo iż lśni w słońcu, nie jest ona dworską. Każdy o niej mówi, to ulica zwykła. Pożary trawiły jej zabudowania, Gręczyc ją roztrzaskał, drobiazgi pozostały. Potem odbudowana, nie do rozpoznania, stanęła na nogi, które ocalały. Pawilon handlowy stoi na wylocie, na dole mebelki, obuwie na górze. Pamiętamy, była, nie? Ta ulica nigdy nie tonęła w błocie. Tonie, lecz w asfalcie, a domy tkwią w murze. Mała w każdym względzie. Jest małą uliczką. Taka, jak bywa prawie w każdym mieście. Żyje bez awansu, jak pani dziedziczka w centrum obok rynku, jak rodzynek w cieście. Co tu można dodać? Toć ma przeszłość w sobie. Już od lat 600 zawsze w mieście była. Gdyby ona mogła mówić o przeszłości, niestety, choć nie ma, z historią się zżyła.